Anna Mucha chciała tylko pomóc synkowi. Napotkała matematyczne trudności. Tego się nie spodziewała. Anna Mucha jest nie tylko pracowitą aktorką, ale także mamą w każdym calu. Gwiazda wychowuje jedenastoletnią córeczkę Stefanię i ośmioletniego synka Teodora. Chociaż nie da się ukryć, że czterdziestodwulatka szkołę ma już dawno za sobą, niewiele zostało w jej głowie z podstaw matematyki. Celebrytka nie bała się jednak przyznać tego otwarcie. Na Instagramie podzieliła się z fanami zadaniem, które sprawiło jej wyjątkową trudność. Anna Mucha nieraz wspominała o tym, że matematyka nigdy nie była jej konikiem. Ku zdziwieniu samej aktorki problemy sprawiają jej nawet najprostsze zadania, które zostały dopuszczone w podstawie programowej dla drugiej klasy szkoły podstawowej. Jedno z nich brzmiało następująco. Mucha bez ogródek wyjawiła fanom, co myśli na temat trudności zadania. Zdradziła przy tym, że dużo lepiej pamięta skomplikowane obliczenia matematyczne, które są przeznaczone dla bardziej zaawansowanych uczniów. Anna Mucha nie jest jedyną znaną z show biznesu kobietą, która negatywnie wypowiada się na temat polskiego systemu szkolnictwa. Głośno było również o Edycie Pazurze, żona polskiego aktora nie szczędziła ostrych słów krytyki pod adresem szkół. Podjęła nawet drastyczne kroki, by uratować swoje dzieci od szkolnego koszmaru. Edyta Pazura nie mogła pogodzić się z tym, jak prowadzone są polskie szkoły po reformie przeprowadzonej przez obecną władzę. Żona Cezarego Pazury nie chciała narażać swoje dzieci na niepotrzebny stres, więc zdecydowała się przenieść je do placówek zarządzanych głównie przez rodziców. Co wiąże się z opłatami, na które nie każdy jest w stanie sobie pozwolić. Gwiazda jest jednak jedną z tych kobiet, które nie tylko świetnie radzą sobie z domem, ale również rozwijają własny biznes, który przynosi niemałe dochody. Z tego też względu Pazura nie zawahała się, gdy usłyszała przykre słowa. Gdy chciałam zająć się tematem oświaty w Polsce, usłyszałam, że chyba mam głupie dzieci. Kropka. A ja cenię sobie spokój. A przede wszystkim spokój moich dzieci. Nie chodzi o sam system w sensie podstawy programowej, ale o godziwą pracę i płacę dla nauczycieli czy o zakładanie szkół nauczycielskich, które odpowiednio przygotowałyby nauczycieli. Zawód nauczyciela powinien być zawodem prestiżowym, takim jak prawnik czy lekarz. Czemu? Bo chodzi o przyszłość naszych dzieci, a przede wszystkim o ich zdrowie psychiczne, opowiedziała fanom na Instagramie. Jak sądzicie, Ania Mucha powinna zgłosić się do Edyty i wspólnie walczyć o lepszą przyszłość polskich dzieci?